Bo ja nie ukrywam, że też, tak jak powiedziałem Wam, w takich przypadkach, ciężkich przypadkach, jakich, jakim jest y, sprawa Iwony, korzystam również z wiedzy innych jasnowidzów. I pamiętajcie też, że ja wiem i ci jasnowidzowie, którzy naprowadzą mnie yy, w sprawie Iwony na dobre tory, ja również yy, będę z nich korzystać w innych przypadkach i oni też zarobią, bo oczywiście oni nie robią tego za darmo. My płacimy im w dolarach, więc, yy, bo to są, to są, to są jasnowidzowie z, z Ameryki. Więc yy, mamy jednego wytypowanego jasnowidza, który...
O L I Q O L A. osiem złotych. Pozdrowionka.
Dziękuję Olo, Ola, przepraszam Ola, dziękuję Ci bardzo serdecznie również. Będziemy z nich, będziemy z tych jasnowidzów, z tych yy, sprawdzonych korzystać. Ja wam, yy, ja wam wszystkim, ja wam wszystkim opowiem, jak wszystko wam powiem i wszystko wam opowiem, jak yy, doprowadzimy do zakończenia jednej sprawy, do, chociaż do jednej sprawy. Jeżeli oni się przyczynią do rozwiązania zagadki Iwony, to ja wam później wszystko opowiem. Jak to wyglądało yy, i dowiecie się, dowiecie się całej prawdy. Bo my, jeżeli sprawdzi się to, co oni mówią, to my będziemy z nich korzystać, jak najbardziej. My będziemy z nich korzystać.